Logowanie do GimPlusa. Najpierw wejdź na stronę gimplus.gwo.pl. Wyświetli Ci się taki obrazek. Następnie zaloguj się. Napisz login i hasło, które otrzymałeś od nauczyciela. Następnie kliknij Twoje dostępy. Twoje dostępy. I wyświetli Ci się na przykład nowy GimPlus, klasa pierwsza, uruchom. Teraz mamy plan miasta. Wybieramy dział, na przykład liczby i działania. I tu wybieramy temat, na przykład pierwszy, liczby. I mamy 10 zadanek do wykonania.